Jadymy. Jadymy.
Dzień dobry, tu Sebastian Kot, jedziemy na zawody.
Tak, Sebastian.
Wyjątkowo.
Jadymy do Wroclove. Wroclove. Jakie są plany?
Plany są, aby trochę pomóc Big Majkowi w starcie, bo dzisiaj mam Mistrzostwa Polski, pierwsze przetarcie rozgrzewkowe, drugie będzie za tydzień, a trzecie na jesień.
Czyli jakieś openery już wiadomo już, czy jeszcze nie? Wiadomo, że to się będzie wszystko zmieniać na rozgrzewce.
210 pierwsze podejście, jak 220 zaliczy, będzie dobrze. Chociaż 210 też jest dobrze, bo 20 kg progresu w ciągu.
Aha. Nie w ciągu, w bench pressie.
No, od kiedy zaczynał to 20 kg.
Ale nie w ciągu, ma być w bench pressie.
Tak? No, o, bench pressie. <laughs>
Czyli co? Czyli 125 plus pewnie, nie? Waga.
Ja nie wiem, no gdzieś tak waży, 130 musi gdzieś ważyć, no.
Sexy. Dobra, jadymy na Wrocław, 2 godziny. Także grubo, tu zaraz będzie loło.
Ja.
Tu zaraz będzie loło.
Ale nie godaj, bo nie może lać. Mam takie baletki.
Będzie loło. Będzie loło.
Szok.
20 minut już nam zostało.
No, idzie bardzo dobrze. Staramy się pełną parą.
Do przodu.
Dajemy siebie aż całość, znaczy wszystko dajemy sobie.
Jacek Krzynówek, staramy się.
Staramy się na całego. Dajemy siebie wszystko, czyli 30%.
30%. Co chciałem powiedzieć? Wczoraj u bracika, u Seby my byli w górach. Rozumiecie, i było, co wczoraj było za starcie gigantów.
Ja.
Brać Seba z Darkiem grali w bala, nie?
Ronaldo, Messi.
Mamy, rozumiecie, nagrane. Także powciepuję jakieś urywki, bo jajca były. ACL mnie boli aż do dzisiaj ACL.
<laughs> Darek, ACL, ale mi boli ACL.
Darek, Darek, boli nas ten ACL.
ACL to jest więzadło krzyżowe przednie, jakby co.
No niestety.
Najczęstsza kontuzja w piłce nożnej.
No i taką kontuzję właśnie dostał Darek.
Jo, a jo 18 lat temu.
No i tego.
Skończyłem karierę, poważną karierę, mogę być znany w całej Borowej Wsi.
No a Darek jest znany, bardzo znany, jeśli chodzi o piłkę nożną w Rudzie Śląskiej.
No.
Także wiesz, no.
No, król strzelców w historii całego klubu, który ma ponad 100 lat.
Który był w drugiej lidze, znaczy no, czyli w poprzedniej pierwszej lidze.
W pierwszej lidze, no.
Tak, także. No jest, kurde, usportowana. Dobrze powiedział.
Usportowowana.
Uwowana Łodzina.
No.
Także widzicie, my cisnemy, są bardzo blisko.
Ja. Ja. Skończyli kariery, ale kurde, jeszcze coś tam pinkają.
Coś tam pikają.
No.
No, śmiesznie będzie, bekowo. No tak to wyglądało.
Po. Jaki łokieć!
Jest łokieć.
O, jaki łokieć! Kurde!
Mam teraz do was rada. Masz małą łapa, to nie rób tak, nie?
Uj, nie, nie.
Tylko tak, widzicie? Nie tak.
Łokieć, zawsze.
Nie przyplaszczaj jej, bo będzie mała. Zobaczcie, ją przyplaszczą, jest mała. Ale jak wystawisz łokieć, wyobraź sobie, że chcesz komuś pokazać łokieć.
Wystarczy.
I patrzcie teraz, triceps, wszystko jest, widać, nie? No. Naturalnie! Nienaturalnie. Dobra.
Ale mam bryle, nie?
Ja mam też bryle, patrzcie.
<laughs>
Ja też mam bryle. Pa. W aucie od żony. Nie ma, kurde. Musi być równouprawnienie, nie?
O, sexy.
Pa. No.
Można i tak.
Widać. No i pięknie, nie? No.
Seba, dieta je, rozumiesz? Jest Big Majk. Wiadomo, że to jest tu, bo stoi machine. Machine Big Majk. O kurde! Ale impreza pełną parą we Wrocławiu. Ten zaś je. Chcesz to się tam zjedz. Siednij się tu. Tu się może siednąć. Jakieś malutkie stworzenie wyciska. Nic nie ważyło.
Siema, siema.
Dzień dobry, jest stres?
Dzień dobry. Jest.
Co jest?
Ale jest. Ale ten stres działa na mnie dobrze, no.
To dobrze. Żeby motywował. To dobrze.
Idę sobie usiąść.
Idź, idź. Żyły mu wyszły.
Tak, wielki jest, strasznie wielki.
Jest wsparcie?
Tego nie widziałem.
Jest.
Ciesz się, bo to jest piękna sztanga.
Spojrzyj, nie wiem, na jakiej będę miał tak.
To jest test.
Patrzcie, jaki knur. 133 kilo.
Patrzcie, 133. Porównajcie ze mną.
Ale słuchajcie, ale to jest dobra jakość.
To jest bardzo dobra jakość, patrz.
To nie jest to 133, co 3 lata temu.
Czyli tu wygląda jakby big...
A ja 90 chyba 7, 8 lat temu.
No. Masakra, patrzcie, te żylska. Ale pokaż ta łyda, łyda, łyda.
Ty, a zrobiła podłydka, pa.
<laughs>
Pokaż na podłydka.
Podłyda.
Pa, podłyda, pa.
O.
Bo moja łydka ma swoją łydkę.
Ale tego zbliżenie na to.
<laughs> Na co?
Pokaż na podłyda. Patrzcie to.
O kurwa, rzeczywiście ty.
Podłyda.
Teraz to widzę. To tu jest więcej niż u mnie. A tu masz łyda.
Dobra. No. Sebastian, to tutaj jest, a nie, to Paleciak. Zamieniliśmy się spodenkami. Konkurencja gruba. Same kunie. Tu jest podawacz sztangi.
Na przetarcie. Zaliczyć i lecieć dalej.
Szmata! Szmata! Lekko, bardzo lekko. Sam czułeś lekko?
Nie ma problemu.
215?
Tak.
15. Gdzie jest ten sędzia?
Kurwa, za nisko stoję.
Ja. A ustawiałeś to jaki?
Tak, a powiedziałem Mateuszowi, że źle obstawił.
Okej.
Piętro wyżej musi iść.
Okay. 215, jaka to jest? Tam jest, tak? To powiedz, musimy to, 215.
Zaliczony pierwsze przetarcie, no już nabrał pewności siebie. Najlepsze jest to, że on jest taki koń, a jest <laughs> jednych z mniejszych tutaj. Więc to jest grubo. Publika jest. Ciarki są, czyli zawody siłowe, bench press. Lecimy.
Pewnie komendy jedziesz, nie? Na luzie. Jak się czujesz? Na ile? 220 bądź 222,5?
Kurwa, nie wiem, żeby nie spalić, nie? Tych 2, 2, 2.
No. No 220, chcesz?
2, 2 pewne? 222 myślę, że tak, ale 222,5 boję się już.
No zobaczymy na listach, czy coś ci to da.
Jak myślisz?
2,5. 220.
Chyba 220 będzie bezpiecznie.
Bo jeszcze masz start za tydzień start, nie? Po co rżnąć? Dobra. Za tydzień ma start, to i bez sensu, nie?
Dychamy. Trzecie podejście zostało.
No, trochę powiem ci, tak mnie zawróciło, wiesz?
Czas z tego jest dosyć, dosyć duszno. Co, idziemy lekko, nie?
Strasznie jest tu.
Z 220 teraz.
220 z zapasem.
Z zapasem to zrobimy, bo za tydzień są kolejne zawody, nie?
No, więc fajnie będzie, wiesz, zaliczyć 3 próby.
Także to na przetarcie. Tak, tak, pewności.
Profeska, pełna profeska.
No, pełna profeska, no.
Jak na kulturystę.
Tak, tak, tak. Wszystko się musi udać, wiesz, wszystko możesz. Możesz mnie to, możesz sobie.
To a ta, że tak powiem, to podanie było najlepsze.
Było dobre czy nie? <laughs> Haha, dziękuję, tak, tak mam. Tak mam. <laughs> Nikt tak nie podaje, powiedz to. <laughs> No.
222,5. Ryzykujemy. Mieliśmy iść 220, ale walczę o wyższe miejsce.
Patrzcie, jaki przystojniak. Ale jakie fenomenalne krążki. Ile?
Ej, a to ta długość to jest długość mego pindola. Tak się razy dwa.
Ale na zwodzie już.
Tak, na zwodzie, na zwodzie.
Jak już doszedł. Jak już doszedł. Ładne, ładne. No czyli co, no takie same jak okiele, nie? Hesowskie. No i pięknie, ale idzie ładnie wyglądają.
Tak, chciałem podziękować teraz Sebastianowi, bo to wszystko dzięki jego rozpisce. Zrobiliśmy od grudnia, nie, no 25 kilo.
25 kg progres. A teoretycznie to było do wyciśnięcia, aby nie sztanga, bo ta...
Czy było wyciśnięte?
Tak, znaczy wyciśnięte było, ale ta sztanga ciągnie do przodu, bo jest taka dość elastyczna, miękka, powinna być twarda, więc by na elejko, jak wskazać na elejko, nie? Na elejko by wycisnął to. No ale takie są tutaj zawody.
A poszliśmy o 2,5 kilo więcej, ponieważ...
Nie planowaliśmy.
No, ponieważ...
Wycisnąć, wycisnąć.
Tak.
Słuchajcie, dla mnie życiówka na siłowni byłoby zaliczone, o.
No o to chodzi, no mamy to, zaliczamy. Ja ci zaliczam, także powinieneś być już dumny.
My jesteśmy głównymi sędziami, nie to.
Tak jest. Także my za tydzień kolejne zawody Siedlce. Michał będzie gotowy. Kciuka.
Dobra.